Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, czy w ogóle jako rolnicy, jako hodowcy jesteśmy w stanie konkurować z ukraińskimi produktami. Oczywiście w większości przypadków raczej każdy z nas wie, że takiej możliwości nie ma, z bardzo prostej przyczyny. Natomiast odpowiemy sobie, jakie są te przyczyny, jak ewentualnie moglibyśmy z tym walczyć. Po pierwsze, co jakby jest oczywiste i na co musimy zwrócić uwagę, jest to, żebyśmy wspierali polskie rolnictwo i to jest raczej oczywista oczywistość, o której każdy powinien pamiętać. Natomiast co oprócz tego? Słuchajcie, koszty stałe, które my mamy, generujemy, bez względu na to, czy to są maszyny, czy używamy prądu, gazu, co by to nie było, słuchajcie, wody, są dużo wyższe niż na Ukrainie i to trzeba powiedzieć jasno i jako my, jako tacy poszczególni, indywidualni hodowcy czy też rolnicy nie mamy na to za dużego wpływu. To jest punkt numer jeden. Punkt numer dwa, słuchajcie, dotyczy w ogóle zakupu, w tym przypadku drobiu, na przykład kur na jajka, czy kur później na mięso, co tam chcecie. Oczywiście również te koszty będą dużo wyższe. I teraz jak te koszty się mniej więcej kształtują? Jeżeli chodzi, słuchajcie, o te koszty, to można je podzielić na parę różnych wariantów. Pierwszym takim wariantem, który powinniśmy dzielić w przypadku kosztów, to jest oczywiście e, zajęcie się wyprodukowaniem jajka. Jeżeli trzeba wyprodukować jajko, słuchajcie, no to przede wszystkim musimy mieć kurkę w odpowiednim tygodniu. I teraz w którym tygodniu ta kura powinna być? Mniej więcej, słuchajcie, przyjmuje się, że taka kura powinna być w dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim lub trzecim tygodniu, wtedy zaczyna się nieść. Oczywiście na początku to jajko jest małe i nie sprzedamy w tej samej cenie co jajka dużego. Natomiast jeżeli już zdecydujemy się właśnie na handel, czy też na sprzedaż, to musimy to założyć. Oczywiście wyprodukowanie takiego jajka u nas na polskie realia, jeżeli mówilibyśmy na przykład o najtańszym chowie przy dużej fermie, kiedy już mamy infrastrukturę i tak dalej, słuchajcie, to jest co najmniej trzydzieści groszy. Myślę, że to jest i tak więcej, ale tu podaję naprawdę co najmniej przy jakichś bardzo niskich kosztach zakupu kury, zakupu zbóż, paszy, utrzymania, nawet już nie mówię o pracownikach, ale nawet pokrycia tych wszystkich, powiedzmy, kosztów stałych, to mniej więcej tak to się kształtuje. Jeżeli te ceny są inne, jeżeli wy znacie inne parametry, to oczywiście piszcie w komentarzu, mówcie mniej więcej, ile to wygląda, jakie wy macie zdanie na ten temat, bo oczywiście ja też nie muszę mieć zawsze racji i jest możliwość, że tu akurat ta cena jest wyższa, ale średnio myślę, że co najmniej te trzydzieści groszy to kosztuje. I teraz tak, jeżeli już mamy mniej więcej i mniej więcej wiemy, ile kosztuje nas wyprodukowanie tego jajka, to teraz was zaskoczę albo nie zaskoczę, każdy z was raczej sobie zdaje z tego sprawę, że kupując takie jajko na Ukrainie i nawet przywożąc je do Polski, mówię oczywiście o takich większych ilościach paletowych, Opłacając koszt pracownika, opłacając koszt dowozu tego jajka, słuchajcie, i tak jest taniej niż gdybyśmy kupowali paletowo w Polsce od polskiego producenta. Dlaczego? No i tutaj w grę wchodzą na przykład różne regulacje unijne, różna papierologia, którą normalnie musimy, no stety, niestety spełniać, bo inaczej nie moglibyśmy prowadzić gospodarstw, hodowli i tak dalej. To wszystko jest później skrupulatnie sprawdzane. My mamy, słuchajcie, trochę inne składki niż oni mają na Ukrainie, ale to jest najmniejszy problem. Największym problemem w przypadku rolników jest to, że nas obowiązuje tyle regulacji, że my musimy pryskać w odpowiednim momencie, że my musimy nawozić odpowiednio, że te nawozy są bardzo drogie i też tak naprawdę tylko te największe firmy się na tym wzbogacają. Dlatego tak ważne jest to po pierwsze, żebyśmy wspierali polskiego rolnika, a po drugie, żebyśmy byli świadomi, słuchajcie, bo jeżeli będziemy świadomi, to tak czy tak cokolwiek będziemy wiedzieli, jak ta hodowla może wyglądać, no i przede wszystkim, co się na tym rynku złego może dziać. Wy jako hodowcy powinniście również zdawać sobie sprawę z tego, że te produkty, które pochodzą bardzo często z Ukrainy, mogą być produktami gorszej jakości. I w większości przypadków tak jest, że produkty, które właśnie pochodzą stamtąd, są niższej jakości, ponieważ oni też nie trzymają do końca procedur, nie trzymają parametrów, a zresztą pewnych procedur w ogóle nie muszą trzymać, bo nie są w Unii. No a my, jako że tam na Ukrainie powiedzmy coś się działo, nie wchodząc na tematy polityczne i się dzieje nadal, dzieje czy nie dzieje, to już wam zostawiam, że tak powiem, do przemyślenia, czy w tym momencie coś tam się dzieje. Natomiast jeżeli już taka sytuacja, słuchajcie, się wydarzyła, trzeba ich wspierać, to na pewno nie kosztem własnej gospodarki. Dlatego pamiętajcie, moi drodzy, żeby sprawdzać, co kupujemy, jak kupujemy, jaki to jest produkt. Teraz jest to bardzo trudne do zweryfikowania ze względu na to, że nawet kupując takie zboże, słuchajcie, czy nawet e, samo w sobie zboże, które my jako hodowcy e, zakupimy, musimy sprawdzić, powinniśmy sprawdzić, skąd to zboże pochodzi. A zboże też jest takim produktem, gdzie, które znajduje się na przykład w półproduktem, które znajduje się później w chlebie, w bułce, które my kupujemy i do końca sami nie wiemy, co to może być za zboże. Dlatego naprawdę, moi drodzy, zwracajcie na to uwagę, sprawdzajcie to, bo e, sytuacja może być naprawdę nieciekawa. E, może doprowadzić do tego, że to rolnictwo nasze polskie po prostu zaniknie. Ja wiem, że rolnicy zawsze tam jako tako narzekali, bo im pogoda nie pasowała, bo ceny były za niskie, wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Natomiast trzeba by było mimo wszystko zastanowić się, czy my jako hodowcy obieramy dobrą drogę, słuchajcie, i e, czy, czy sami nie powinniśmy w jakiś sposób wyjść na ulicę i nie zacząć strajkować. Wiem, że, że dużo ludzi to robi. Też pytanie, słuchajcie, czy tylko stojąc na ulicy i blokując, wiadomo, no pokazujemy jako tako, że no coś się dzieje, ale z drugiej strony, czy kogokolwiek to obchodzi, czy jakikolwiek minister w ogóle jedzie daną drogą, przecież on wie, że my tam strajkujemy. Także no ja nie wiem, czy to jest do końca dobra droga. Ważne, że chociaż pokazujemy, że na swoje niezadowolenie, to na pewno na plus.
bo też wybieraliśmy taką władzę, ale chcę wam powiedzieć jedno i to jest moje zdanie, każdy ma swoje, natomiast uważam, że w większości przypadków naprawdę, moi drodzy, nie ma co liczyć na, na polityków, zwał jak zwał, bo przez tyle lat, nie wiem ile lat macie, jak mnie oglądacie, ale przez tyle lat, ile żyjecie na tym świecie, ile rzeczy tak naprawdę, jakbyście mieli racjonalnie podejść, spełniło się po tym, co oni mówią. A jak się spełniło nawet, to czy było lepiej, czy było gorzej. Także nad tym się zastanówcie, nie nad tym, co oni wam obiecują, tylko nad tym, czy to faktycznie może przynieść jakąkolwiek korzyść i czy przyniesie jakąkolwiek korzyść, bo każdy mówi, słuchajcie, nie patrzcie na to, co ktoś mówi, patrzcie na to, co ktoś robi i jakie finalnie są tego dalej konsekwencje, bo to, że sobie ktoś coś powie, to jest jedno, ale później jak to będzie wyglądało, to jest drugie. Dlatego zwracajcie, moi drodzy, na to uwagę, przyglądajcie się temu wszystkiemu, co się dzieje. Ja mam nadzieję, że w perspektywie czasu wszystko się poprawi, będzie lepiej i no, jakoś to wszystko się wyklaruje, bo jak na razie muszę wam powiedzieć, że nie wygląda to za ciekawie i prowadzi to w bardzo złą stronę. Jeżeli nie będziemy mieli polskiego rolnictwa, to będzie bardzo źle. Tu nie chodzi, słuchajcie, o poszczególnego rolnika, ale nawet o nas. U, na, u nas niestety będzie wyglądało to w ten sposób, że będziemy musieli stety, niestety kupować towar z zagranicy, bo coś jeść musimy. Będziemy wspierać inną gospodarkę, nawet nie polską. A kolejna kwestia, nie jesteśmy w stanie aż tak kontrolować tej żywności, niż gdybyśmy mieli ją w Polsce. Także zwracamy na to, słuchajcie, szczególną uwagę. No i oczywiście widzimy się już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało, że to jakąś informację z tego filmu, wiedzę wyciągnęliście. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.